Witamy Was w nowym formacie, jakim jest Gryf Radio. No, ogólnie od dzisiaj będziemy Wam prezentować nowych zawodników, przedstawiać ich, jak i plotki transferowe, mecze P L K, mecze Spójni. A dzisiaj zaczniemy od kogo, chłopaki?
O, nowego zawodnika.
Nowego nabytku naszego klubu.
Nowy nabytek, no, ma na imię Alex, no i chłopacy przedstawią wam po nieco jego karierę. Zacznijmy od tego, że jak każdy ogląda Spójnię i każdy no, po prostu śledzi poczynienia Spójni, to wie, że nam brakuje procentu za trzy, jak i zamykania też końcówek meczów, którzy, czego nie potrafimy robić za każdym razem.
No za dużo też nikt nie kreuje akcji za bardzo u nas. Mamy potrzeba takiego oso- kreatora, który wykreuje jakieś fajne pozycje dla innych shooterów.
No ogólnie to z-, z-, jak oglądamy mecze, to widzimy, że jak jest przewaga plus dwadzieścia, to lubimy sobie przejść do minus, do minus pięć i od początku zaczynać mecz w trzeciej kwarcie. Więc to jest zawodnik odpowie-, odpowiedź na te problemy
Tak.
Co ciekawe, ma metr dziewięćdziesiąt wzrostu, a może być zastępcą Browna, ale może też grać na pozycji obok niego.
jakby. No i ogólnie no to jest rozwiązany problem Devona Danielsa, bo Devon Daniels to jest zawodnik, który może wyjść z ławki i w momentach, kiedy Devon Daniels na przykład, nie wiem, no ma, ma odpały swoje, w sensie, że w czwartych kwartach zaczyna grać pod siebie, strasznie forsuje piłkę. I uważam, że po prostu to faj-, fajnie taki zawodnik, takiego zawodnika mieć na ławce.
Ja uważam, że to w ogóle y, zawodnik po jego highlightsach można wywnioskować, że to jest naprawdę zawodnik, który wprowadzi dużo fizyczności. Nie może...
Tak, nie boi się gry pod koszem.
Nie bo-, nie boi się gry pod koszem przede wszystkim.
Tak. Ale nie, y, nie można, nie można powiedzieć, że jest specjalistą od obrony. Na szczęście y, kwestię obrony mamy dosyć dobrą, mamy trzecią najlepszą obronę w lidze. Dlatego o tą kwestię nie powinniśmy się aż tak martwić.
No ale...
Jest również specjalist, specjalistą od rzutów wolnych.
Tak, ale na przykład właśnie...
No, dwadzieścia jeden rzutów wolnych.
No właśnie, y, w jednym meczu tutaj już wspomniałem taką ciekawostkę, miał dwadzieścia na dwadzieścia jeden z linii osobistych, co jest naprawdę fenomenalnym wynikiem. W ostatnim sezonie miał siedemdziesiąt pięć procent z osobistych, więc no e, to na pewno jest dobra informacja, wnioskując po ostatnim meczu, w którym mieliśmy siedem na piętnaście z osobistych, tak?
Tak, no ale też ważne jest to, że może obronę mamy, ale nie mamy skuteczności, no bo jak tutaj mam zapisane, no to zatrzymamy dwadzieścia osiem i pół procent, więc to jest strasznie mały wynik, jeżeli chodzi o w sumie ekstraklasę, bo dla mnie to tak co najmniej czterdzieści procent fajnie by było mieć, ale to jest ciężkie, ale fajnie by było.
Ale og-, no, ale ogółem w meczach Spójni jest y, bardzo mało skuteczność za trzy, bo przeciwnicy notują dwadzieścia osiem przecinek trzy procent.
Tak, bo to zależy też od meczu, nie? Bo czasami mamy tak, że wstrzelimy.
Tak.
Tak jak tutaj w meczu z Słupskiem mieliśmy trzydzieści sześć procent, osiem trójek celnych.
Na dwadzieścia dwa oddane.
Zacznijmy może od tego, w jakich ligach grał, bo grał w lidze na przykład A B A, grał, bo aktualnie jest w Spójni, to jest jego, grał w tym sezonie jeszcze w A B A. No i tam rzecz biorąc, no wychodził praktycznie w każdym pierwszym składzie, nie? Tak w jednym meczu mu się nie zdarzyło, patrząc na jego statystyki, nie?
Tak. Jego w ogóle ostatni mecz w koszykówce personalnej, no fenomenalny nie był, bo miał sześć punktów, jedną zbiórkę, jedną asystę, tak?
Jak i też yy, grał też w angielskiej lidze, brytyjskiej bardziej lidze, w której był trzy razy zawodnikiem tygodnia, gdzie naprawdę miał no, fajne statystyki, nie? Nie ma co mówić.
Ale w tej lidze A B A też ciekawe, że jako zawodnik jeden dwa miał też, y, był dosyć aktywny na desce, no bo miał trzy zbiórki na mecz średnio.
No to ogólnie zawodnik, który no fizycznie gra, nie? Gra dużo pod koszem, stara się zbierać, zbiega po każdym swoim rzucie pod kosz. Naprawdę no to jest ciekawy zawodnik pod tym względem.
Myślę, że to będzie jedna z y, osoba, z, która miałaby startować na lidera tego zespołu.
Mówisz?
Myślę, że tak.
<clears throat> Mi się wydaje, że to jest po prostu zawodnik, mi się wydaje, że to jest po prostu zawodnik e, wszechstronny minus obrona, bo naprawdę w ataku jest wszechstronny.
Tylko musiał, musi zacząć podawać.
Można po highlightsach zobaczyć, że nie boi się samemu wykreowania e, z pozycji jeden na dwa, potrafi na spokojnie wejść na kosz, skończyć layupem nawet z faulem. Półdystans to jego wręcz specjalność po stepbacku.
Ma taki fajny step back w bok, teraz może wyświetli się na ekranie.
Tak jest.
Taki specyficzny swój step back w bok ma, fajny.
Tak jest.
Sidestep tak zwany.
Tak zwany side step, tak.
Zgadza się.
Ogólnie zawodnik, no nie wydraftowany w drafcie N B A, jak praktycznie każdy zawodnik, który gra w Europie. Aczkolwiek no grał w lidze luksemburskiej, w której zdobył średnio trzydzieści jeden punktów. Ogólnie no był M V P ligi też, nie, więc...
Dajmy może w lidze lig- y, luksemburskiej e, osiem przecinek sześć zbiórki i cztery asysty na mecz. Czyli to widać, że, że na desce walczy i potrafił podejść do kolegów, tak.
O, ogólnie tutaj z chłopakami wczoraj przerobiliśmy trochę jego meczy i widać, że on na przykład wchodzi pod kosz i fajnie odrzuca tą piłkę.
Mhm.
Tak, ale też...
Fa-, fa-, fajnie podaje po ścięciach na przykład kolegów z drużyny, że wchodzi pod kosz i, i wie, że jak ma podanie, to zawsze poda.
Tak, ale...
On, on ma bardzo szeroki pogląd pola, on naprawdę widzi dosłownie całą, e, ca-, całą stronę rywala, widzi, co się dzieje dookoła i naprawdę dobre decyzje podejmuje.
Tak, ale też jak jego koledzy z zespołu naszego będą widzieć, że on podaje, to będą go też szukać, a jego rekordem ym, życiowym jest siedem trójek, więc jeżeli go będą tak szukać, to może nawet uda się, że pobije w naszej drużynie ten swój rekord.
Jak i też warto wspomnieć, że jego rekordem kariery jest jedenaście asyst, nie?
To dużo mówi, co prawda?
I dziesięć zbiórek.
I, i dziesięć zbiórek.
To jest double double plus punkty jeszcze, tak?
A teraz zastanawiać się o punkty, bo w nieoficjalnym meczu miał czterdzieści osiem punktów na uczelni. W of-, oficjalnie miał trzydzieści jeden punktów rekord.
Oficjalnie trzydzieści trzy miał po, w, w lidze brytyjskiej to było.
trzydzieści trzy, przepraszam. Tak jest, a nieoficjalnie na uczelniach miał czterdzieści osiem punktów i zdobył y, nagrodę po, y, poczwórnego orła, to się tak nazywa dokładnie.
Ogólnie to grał w lidze D dwa, w Indianie dokładniej. W, przez cztery lata spędził tak naprawdę całe studia, skończył studia na tym uniwersytecie.
Miał również epizod w G League'u później.
O, w G-League'u miał epizod potem.
Serio?
Tak, mia-, miał.
Miał, tak zagrał dwanaście meczy. Był wydraftowany z dwunastym pikiem w dwa tysiące dziewiętnastym roku. W pierwszej rundzie.
O, to, to ciekawe.
Okej, może tutaj w ogóle wspomnimy, że w sezonie osiemnaście dziewiętnaście w Southern Indiana, no to naprawdę trener w niego wierzył, bo miał y, niespełna trzydzieści pięć minut y, na mecz, rzucał dwadzieścia jeden punktów przy skuteczności czterdzieści pięć procent za trzy punkty, czyli naprawdę na dobrej skuteczności z dużą ilością punktów. No i nie, niecałe cztery zbiórki na mecz, tak? I trzy asysty, więc widać, że, że nie tylko punkty są jego mocną stroną.
Trzeba też pamiętać, że no, w Indianie, jakby nie patrząc w uniwersytecie, od początku, od pierwszego roku grał wszystkie mecze w pierwszej piątce.
Wszystko.
Jak i też został, co roku zostawał studentem atletą w tej uczelni. To też fajne do odnotowania.
Racja, racja, czyli właśnie tutaj plusik do fizyczności kolejny.
Ogólnie to przez cztery lata gry w uczelni zdobywał siedemnaście przecinek cztery punkta na mecz. I też czterdzieści pięć procent za trzy i też był aktywny na zbiórce, nie?
trzy i pół zbiórki na mecz i trzy asysty.
Ale to właśnie to nie jest fajne, bo jako rozgrywający nie powinien mieć tylko trzech asyst, ale może u nas się trochę bardziej uaktywni, co mi się wydaje, że tak będzie, bo trener Machowski lubi podania.
Znaczy, mi się wydaje, oglądaliśmy jego ostatnie mecze i ogólnie to on dużo asystuje, w sensie więcej jego koledzy nie, jakby nie wykorzystują.
No na uczelni, na uczelni jego taki rekord przez chwilę miał dziewięć asyst.
Miał, miał na uczelni dziewięć, ale przeszedł do profesjonalnej gry i już miał jedenaście, nie?
No racja, racja. W ogóle yy, warto wspomnieć o punktach, bo to był naprawdę zawodnik, który lubi sobie zdobyć dużo punktów. Mecze, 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 w których zdobył dwadzieścia punktów lub więcej, było aż trzydzieści jeden. trzydzieści punktów lub więcej sześć, no i był jeden mecz, w którym zdobył czterdzieści punktów lub więcej, tak?
Co jest jego nieoficjalnym rekordem kariery.
Nie, tak, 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 dokładnie,
Tak jak już wspominaliśmy,
Tak
nieoficjalny rekord kariery.
no.
jak wspominali. W, Euro, w Europie jego rekord kariery, oficjalny rekord kariery to jest trzydzieści trzy punkty, gdzie grał w bry-, brytyjskim zespole, w brytyjskiej lidze.
Z Limburga.
Z Limburga. I ogólnie, no, jak sprawdzaliśmy, to w brytyjskiej lidze bardzo sobie dobrze radził, w sensie, no tam miał pod, powyżej dwudziestu punktów na mecz. Co wszystkie, wszystkie rekordy kariery tam zrobił, nie?
Wszystkie rekordy kariery tam właśnie w barwach tej drużyny. Czyli sześć zbiórek, jedenaście asyst, of-, oficjalne, tak.
Oficjalne oczywiście. Oficjalne rekordy kariery.
Warto też wspomnieć, że dwukrotnie grał przeciwko naszemu rywalowi z pucharów, tak?
Tak, tak, no to tak, miał dwa mecze rozegrane i w jednym meczu miał dwadzieścia cztery punkty, y, trzy zbiórki i sześć asyst, osiem na jedenaście za dwa, y, dwa na pięć za trzy.
Den Bosch.
Niestety ten mecz przegrali, niestety albo stety, dziewięćdziesiąt dwa do osiemdziesięciu ośmiu, a w drugim meczu mecz już był wygrany, osiemdziesiąt cztery do siedemdziesięciu siedmiu, y, jedenaście punktów, cztery zbiórki, sześć asyst, jeden na sześć za dwa, trzy na sześć za trzy. No i tak w sumie
I...
To, czyli tutaj wnioskujemy, że
sobie zagrał.
A, a,
naprawdę grał przyjemne mecze z Den Bosch.
mi się wydaje, no, my też graliśmy, z czego co pamiętamy, przyjemne mecze z Den Bosch.
Ale tak, ale widać, że w przegranym meczu wziął na siebie ciężar, gdzie zdobył dwadzieścia cztery punkty, w wygranym im szło, czyli już nie musiał tak dużo tego ciężaru na siebie brać, co oznacza, że dobrze będzie możliwe, że u nas grał, co ciekawe.
No, prób... No, możliwe, że to może być człowiek, który weźmie końcówkę meczu.
Jeżeli spodobał Wam się dzisiejszy odcinek i cały projekt, który będziemy robić przez następne tygodnie, miesiące, a może nawet lata, możecie zostawić subskrypcję oraz łapkę w górę, zejść do linku w opisie, wpłacić pieniądze na Patronite'a, gdzie będziemy mogli się bardziej rozwijać, y, kupić nowe rzeczy, jakieś fajne rzeczy, koszulki może dla Was, kubki, wszystkie takie rzeczy. I y, możecie do-, napisać do nas na maila, gdzie dostaniecie więcej informacji, jeżeli chodzi o reklamowanie Was i różne takie rzeczy.